Byliśmy na pierwszej wizycie u, u pani e, pediatry. Matko, ile to jest wszystko, to jest stres! Tu dzidziusia trzeba zapakować, tu do fotelika, tu przewieźć, tu zawieźć, tu coś tam. Takie pierwsze, słuchajcie, wyjścia to jest naprawdę wow, że się martwisz o wszystko, e, a jeszcze zbliżała się jego pora karmienia, więc już w ogóle był płacz. Mm, a, emocje, emocji, dużo emocji. Te pierwsze razy z dzieckiem y, są trudne, szczególnie jak się jest troskliwym rodzicem i takim wrażliwym, przeżywającym, ale pierwsze koty za płoty i mamy już to ze sobą, już będzie teraz tylko lepiej. Uff, no. Ale na szczęście u maluszka wszystko dobrze, jest zdrowiutki, wszystko pani posprawdzała, pięknie nam przybrał na wadze, urósł już, yy, więc kamień z serca, miód na uszy serce i wszystko. Ja, czy mi się zrobiło znowu ciepło? Oh my god. Dzięki. Dzięki. Lubię te moje misje, chociaż takie na chwilkę, <laughs> żeby wyskoczyć sobie. Eee, co prawda tęsknię po sekundzie, jak tylko wyjdę z domu, ale lubię wyjść, żeby tak troszeczkę złapać oddechu i dystansu. Ale te włosy to słuchajcie, jakiś hit teraz po kąpieli jeszcze mu tak ułożyłam. <laughs> I ja nie wiem, one są po prostu tak długie. Nie wiem po kim. Przepiękne. Blondasek nasz. Ja jak się urodziłam, to ja miałam troszkę włosków na głowie, no nie tak dużo w porównaniu do niego. Mati miał łysą główkę, więc nie wiem. Po dziadkach może któryś, albo po kimś z rodziny genetycznie. Nie wiem, ale piękne będzie miał włoski. No, piękne. Cały jest piękny. To jest niesamowite, słuchajcie, zawsze mama mi mówiła, że jak już urodzisz dziecko, to już całe życie się o kogoś martwisz. I serio to jest prawda, nie? E, to jest tak, że każdy dźwięk, nie wiem, teraz na przykład odłożyliśmy go na chwilę do łóżeczka, e, bo zasnął na rękach i nagle słyszę takie... Ja od razu biegniesz, przerażony, przerażona i patrzę, co się dzieje. A po prostu maluszek przez sen poczuł, że chyba został odłożony, nie da się w kulki zrobić. E, albo poczuł taką chęć bliskości i po prostu wziąłem go na ręce, jak ręką odjął, no ale słuchajcie, każdy dźwięk wieczorem, jak zasypiamy czy coś, wszystko po prostu cię od razu wybudza. Mm, nie da się tak spać już na sto procent, bo cały czas czuwasz tak naprawdę. Znaczy my się wysypiamy, nie, mo- nie możemy narzekać, mm, szczególnie już od tygodnia.
E, ale no, cały czas jest czuwanko. Ja mam tak, że po prostu non-stop się już o niego martwię, nie? Non-stop. Non-stop zaglądam do tego łóżeczka, patrzę. Oczywiście nie można dać się zwariować, no ale jest to noworodek, więc wiadomo, ale no to już im starszy będzie, tym bardziej będę się martwiła. Później się zacznie wychodzenie z domu, teraz to go mam cały czas pod ręką, a później masakra. Masakra. Także tak, macierzyństwo to jest też wieczne zamartwianie się już o swoje dziecko. No. Ech, ale jest to piękne. Piękne uczucie. Piękna miłość, taka niepowtarzalna. Czekajcie, czekajcie, stop, stop, stop. Yy, nie, nie, nie. To nie jest tak, że nasze dziecko jest nieodkładalne i że w ogóle nie da się go położyć samego spać, bo teraz tak wychodzi na to z tych moich storiesków, że tak jest. Rzeczywiście lubi być u nas na rękach, lubi się do nas przytulać i tak dalej, ale daje nam yy, się go odłożyć, w sensie yy, śpi w łóżeczku w nocy, całą noc przesypia w łóżeczku, czasami się wybudza, trzeba się nim zająć, ponosić, pousypiać. W ciągu dnia, yy, kiedy mamy dużo rzeczy jakieś tam do zrobienia swoich, to też nam się udaje go odłożyć, tylko po prostu no, ma różne fazy. No. Czasami jest tak, że po prostu yy, nie i koniec. Yy, I wtedy trzeba się nim zająć, żeby tak wpadł w głęboki sen i dopiero go odłożyć. Ale nie, nie mogę powiedzieć na ten moment, że to jest dziecko nieodkładalne. Mm, absolutnie tego tak nie mogę powiedzieć. Myślę, że to jest takie trzydzieści procent na siedemdziesiąt procent, no.